No dobra, wygraliśmy mecz, któryśmy bardzo potrzebowali na zwycięstwo, żebyśmy byli bliżsi do play-offu, co jest nasz cel w lidze VTB. Myślę, że dobrze zagraliśmy początek, gramy w pierwszych trzech kwartach bardzo fokusowani, później musiała iść szersza rotacja dzisiaj i więcej zawodników, bo co 2 dni będziemy grać mecz, teraz w środę gramy z Gdynią, przychodzi, także musimy być wszyscy gotowi do tego, nie może być zawodników, którzy są zmęczeni i dla tej rotacji mogę powiedzieć, że trochę brak fokusu w pewnych momentach był, ale dobrze, daliśmy radę na końcu, wytrzymaliśmy pełną kontrolę meczu, wygraliśmy. Nie pozwalaliśmy przeciwniku przez 40 minut, żebyś zaczął wygrywać, także bardzo dobre zwycięstwo, idziemy dalej.
A z czego wynikają te takie fale, jeżeli chodzi o koncentrację, bo mówił pan o tym też po meczu z MKS-em, dzisiaj też to było widoczne.
To zależy, Każdy zawodnik i każdy człowiek ma dobre dni i złe dni. I ten, co ma słabszy dzień, by nie mógł grać w tom meczu dużo minut, albo w ogóle by nie mógł wchodzić na boisko, no bo jak widzicie po pierwszych 5-6 minut, że to nie jest to, że nie jest sam sobą i nie podaje wykonność, którą potrzebujecie. Od razu idzie następny zawodnik albo zawodnik, który jest lepszy, albo który w ten dzień o dużo lepiej gra. Może mogę powiedzieć, że dlatego jest bardzo ważne mieć dłuższą ławku. A po drugiej stronie, jak powiedziałem, muszę grać i ci, co dzisiaj słabszy grali i dostać z pewności siebie więcej, żeby, jak mówię, każdy drugi, trzeci dzień gramy mecz i musimy być gotowi do tego. Musimy się starać o ekonomiczność drużyny.
Trenerze, ile Paul Jackson pana zdaniem, ile czasu mu może zająć, żeby się przystosować do waszego systemu, do tej taktyki, którą...
Bo nie wiem, ja nie są wieszczyca, są trener. Co ja wiem, ile czasu, miesiąc, dwa, nie jest łatwo to, bo trzeba złapać wszystkich zagrywki i ich na ten moment przez 50, 40, 50 zagrywki musi zapamiętać i wiedzieć, o co chodzi i to w trzech systemach różnych. To znaczy, że to nie jest w ogóle łatwo, a do dużo lepszego i doświadczenia zawodnika niż co jest on. Także czasu mamy, powoli z nim, potrzebujemy go tam, jak będę Puchar Polski, żebyś tam pomógł i tak dalej. Także na ten moment jestem zadowolony, na pewno może dużo lepiej grać, ale walczy, uwidzimy, ile nam pomoże. Bo to nie jest żadna gwiazda, to jest zawodnik do rotacji, który jest dobry zawodnik. Tak jak jest Andy Mazurczak, jak jest Nemanja Nenadić, taki Paul Jackson, dobrym zawodnikiem, który przyszedł być zespołowym zawodnikiem.
Dzięki serdeczne.
Dzięki.